Witam wszystkich, witam razem z Piotrem.
Siemano.
Właśnie ruszyliśmy sobie nad wodę P Z W i jedziemy działać pod sandacza. Tym razem nie Orle, tym razem inne jezioro. Czekamy na światłach, bo jakiś jednowahadłowy ruch tu mają wrzucony. I będziemy zaraz nad wodą. Także dzisiaj trupki w ruch, wędki sandaczowe. Zobaczymy, może uda się coś złowić. Jedziemy, to jest godzina szesnasta około i mamy zamiar siedzieć do dwudziestej, do dwudziestej czwartej, może do drugiej w nocy posiedzimy. Zobaczymy, czy nam dupy nie zmarzną, <laughs> bo ma być, bo ma być jeden, będzie przymrozek, jeden zero stopni.
Będzie przymrozek znowu.
No zobaczymy.
Taki wyż jest, to będzie przymrozek.
No, nie w taką pogodę się siedziało. No dobra, dużo nie gadam. Widzimy się nad wodą. Życzę miłego oglądania. Do zobaczenia. Właśnie dojechaliśmy na miejsce, będziemy łowić sobie z tego miejsca. Słoneczko fajnie świeci, ale ma być zimna noc. Nie wiem, ile wytrzymamy. Z drewnem to będzie ciężko. No nic, pomału się będziemy rozstawiać. Kolega nas odwiedził. No i wędki pomału już rozstawione. Jedna tutaj, druga <laughs> idzie tu z prawej strony. Piotr będzie łowił z tego tutaj fyrtla. I będziemy chyba sprawdzać jeszcze dno z ciekawości. Ja wiem, jak mniej więcej tutaj są głębokości, jak to tu wygląda to miejsce, ale z ciekawości zobaczymy, może ryba jakaś się pokaże na, na deeperze. Mamy za piętnaście siedemnastą, dwie wędki już rzucone. Słońce pomału zachodzi. No i co? Trzeba rozpakować jeszcze krzesło i tam pierdoły różne. A Piotr za jakiś czas będzie też się rozstawiał. Także działamy. Montujemy teraz z Piotrem deepera. Podczepiamy, sprawdzamy sobie dno, zobaczymy, jak ryba żeruje. Zobaczymy, deepera się zamontuje, sprawdzi się C S pięć. I będzie. Co ty masz, bombę? <laughs> Na wentylek?
Starą plecionkę.
Nie wiem, czy to widać, ale ryby chodzą. Chwila pauzy i zaraz znowu gdzieś jakieś chlupnięcia. Sprawdzamy na aplikacji deeperem dno. Wrzuciliśmy przed chwilą. Ryb nie pokazuje, nie?
Na razie nie.
Także tak to wygląda. Mam rzucone na ile metrów od brzegu? Jest tu pokazane?
trzydzieści osiem metrów.
No i jakieś ryby się pojawiły na ekranie. Kolejne ryby pokazuję.
Na trzy osiem metra, nie? Tak mniej więcej.
Piszcie w komentarzach, jak ktoś wie, co to są te żółte linie takie, te zarysy. Jak ktoś coś wie, to proszę to zinterpretować jakoś.
Tak. Fajnie by było. Będę bardzo wdzięczny.
Bo uczymy się sami.
Przeciągnęliśmy echosondy bliżej brzegu i tutaj znowu kolejna ławica ryb. No ryby co chwilę pokazuje, nie? Jeszcze chwilę i przeciągnę tu bliżej, potem będziemy punktować inne miejsca.
Nowy zapis.
Tutaj rzuciliśmy naprzeciwko mojej wędki, tu jest trzy dziewięć metra, jakieś ryby się pokazują.
To te twoje, te, te żywce tam na, na dnie.
<laughs>
<laughs>
One już nie żyją. Patrz, jakie ryby na dole tam frana palą. trzy osiem, trzy dziewięć, nie podciągam wcale tego, no niby ryba jest na dnie, nie? Ale czy to faktycznie tak działa i pokazuje? Bo ja ci powiem, ja tak do końca w to nie wierzę.
Ale ja wierzę.
Tak?
No.
One po prostu mogą nie brać, nie?
No to co, to raki są?
<laughs> Nie wiem, może jakieś meduzy.
Kałamarnice.
<laughs> Zobacz, zobaczcie, co się dzieje na dnie.
<laughs>
Niby tak, niby tak te ryby tutaj frana palą. O, zobacz, pies przybiegł. Jakiś.
Rybek jest pełno.
Przesunąłem trochę e, deepera do brzegu. I coś tam dalej pokazuje co jakiś czas jakieś ryby. I co?
No ma.
Ciekawe, co to jest to żółte, nie? Zielsko na pewno nie.
Coś miękkiego, jakieś zielsko albo... Nie, nie mam pojęcia, co to jest.
Chyba że takie łowi-, ławice drobnych ryb, co?
Możliwe.
Także sprawdzamy to dno, zobaczymy, co jest grane dalej. Kolejny raz przesunąłem echosondę tutaj bliżej tego deepera. I kolejne ryby się pokazują. I coś jeszcze wyskoczy? Jest blisko, nie?
Kałamarnica za chwilę.
<laughs> N- najgorzej.
<laughs>
Jakieś ryby?
A te same drobne jakieś.
Mhm.
My zmniejszymy na mniejsze jakieś te ryby. Od razu duża wyskoczyła, widziałeś?
Mhm. Aha, czyli unik... Us...
Z- zrobiliśmy mniejsze na większe ryby, żeby pokazywały.
Żeby z tych mniejszych nie pokazywało po prostu, nie?
No.
Co jedno?
Tylko te łososie nas interesują.
<laughs>
O, jest galibajda. To jest ten mój.
Przerzuciliśmy deepera z lewej strony mojej wędki, tutaj po lewej stronie, mniej więcej tam, gdzie rzucam. Ta sama głębokość mniej więcej na tym całym odcinku trzy siedem, trzy osiem, trzy dziewięć wskakuje czasami. Także ten cały
Woda trzynaście stopni.
woda trzynaście, nie? Jakieś ryby się pojawiają, drobnica, nie ma nic większego. Tam wcześniej były jakieś większe, nie?
Mhm.
Wszystko małe.
Także deepera sobie odłożyliśmy. No i takich parę miejsc poobrzucane. Trochę tej ryby niby pływa. Nie wiem, jak to tam się sprawdza na tym tak naprawdę. No i dosyć, dosyć yy, głęboko tutaj mamy. <laughs> Czas przekąsić paluszki. Piotr dopiero teraz wędki rozstawia, bo myśmy tu jeszcze prawą stronę echosondą yy, patrzyli. No i też tam z daleka jakieś ryby się pokazywały. A tu bliżej już nie. Słońce już zaszło. Chłodniej się od razu zrobiło. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą. Pozbieraliśmy jakieś gałęzie. I jakieś małe ognisko się też zrobiło. Może uda nam się kiełbaski na tym upiec, jak to się, jak to się rozpali.
Na pewno.
Co ty myślisz o tym?
Myślę, że będzie dobra kiełbasa.
<laughs> No właśnie, kurczę.
Ognisko nam się rozpaliło dosyć spoko. Także chyba kiełbaski na ciepło zjemy, co?
No to na pewno, mówiłem, że zjemy.
<laughs> Kurde, że to się tak rozpaliło, co?
Kurczaka trzeba jeszcze.
<laughs> Dzika. Na zestawach cisza. Jakiś czas temu przerzucałem, ale znowu będę przerzucał w jakieś inne miejsca. Chociaż ognisko nam się udało, bo ryby nie biorą, co Piotr?
Nic nie bierze.
Także nic nie bierze, ale ognisko nam się jakoś udało zmontować na chwilę chociaż, bo to zimno było. Siedzimy jeszcze z dziesięć piętnaście minut i przerzucamy wędki. Przerzuciłem przed chwilą dwie wędki. Piotr teraz też przerzuca gdzieś bliżej brzegu, kombinujemy, działamy. Także tak to wygląda. Czas na późną kolację. <laughs> Trochę mi się spaliła kiełbasa jak zwykle.
Kaszanka na patyku.
Ja widzę, że niezły masz humor dzisiaj, co? Ja ci dam kaszankę.
Dobry dym, dobry dym, dobre drzewo.
<laughs> Kaszankę na patyku. Widzę, że Piotr ma tutaj dobrą. Ja widzę, co ty zjadłeś? Ty chyba zjadłeś jakieś dziwne w lesie grzybki, co?
Ja nie wiem, jakie ty drzewo tu palisz dzisiaj.
Nie wiem, no to jest to kominkowe, nie?
Aha.
<laughs> Nic, trzeba zaraz zjeść. Musiałem trochę kiełbasę zeskrobać. Trochę mnie okopciło. Mamy po dwunastej w nocy, ognisko jeszcze się pali. Księżyc dosyć daje mocno. Jest normalnie jasno, ale to, to nie oddaje ta kamera z tego telefonu. Jest normalnie jasno. Mamy godzinę przed pierwszą i coś tu na trupkę u Piotra wyciągnęło z gumki i to było raczej branie. Ale pytanie jest, czy to dalej będzie jechać. Bo ładnie wyciągnęło, a teraz stoi w miejscu. Na razie jest cisza. Ale fajnie pojechało kawałek. Aż zerwaliśmy się. Będziemy musieli poczekać. No zobaczę, jak będzie się coś działo, to postaram się to nagrać. Ja przerzuciłem moje wędki yy, w inne miejsca. U Piotra przestało jechać. Na razie nie zaciągał tego. Zobaczymy ten zestaw za jakieś dziesięć piętnaście minut.
Mamy godzinę zaraz drugą, wędki spakowaliśmy. Niestety nic nie uderzyło. U Piotra było jakieś tam branie, bo to albo ryba przehaczyła grzbietem, albo nie wiem co, ale wyglądało na branie, potem zostawiło, nic nie było. Na haczyku nie, nie było żadnej rysy nawet na trupku. U mnie nic. Także tak to wygląda. Zwinęliśmy mandziur, tak jak wcześniej wspomniałem. I z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.